Dzień dobry moi drodzy, witam Was w filmie z miesięcznym podsumowaniem mojej dosyć kontrowersyjnej, jak się okazało, online masy. W tym filmie przedstawię Wam zdjęcia mojej sylwetki przed masą oraz z dnia dzisiejszego. Pokażę Wam wymiary, pomiary, do tego porozmawiamy sobie o moich odczuciach, o moich kryzysach na masie i o tym, jak to będzie dalej wyglądało. Odpowiem również na Wasze pytania. Po pierwsze, dlaczego jestem na masie, to powiem pokrótce, bo już wspominałam o tym w ostatnich odcinkach. Na masę przeszłam dlatego, że po redukcji, którą przeszłam w tym roku, czułam, że chcę trochę się zabawić z budowaniem masy ciała. Ja już Wam wspominałam i jeszcze raz chciałabym to podkreślić, że dla mnie sport, dietetyka, siłownia, gdzieś tam budowanie tej sylwetki, ja to traktuję bardziej jako pasję i zajawkę, rozwój taki mój właśnie w tej dziedzinie pasji, pasjonowania się czymś, niż stricte jako wygląd. I okej, tutaj owoce mojej pracy można zbierać przez wyniki na siłowni, moją wydolność, czy właśnie wygląd mojej sylwetki. I aktualnie nad tym pracuję, nad tym wyglądem najbardziej się skupiam, ale traktuję to jako owoc po prostu moich zainteresowań. Celem tej redukcji jest głównie zbudowanie pośladków. Ja bardzo lubię takie dosyć większe, fajnie zbudowane kobiety, które widać, że coś trenują i na tej redukcji, którą przeszłam w tym roku, którą zakończyłam w czerwcu, schudłam na tyle, że troszeczkę odsłoniły mi się mięśnie na nogach. Zobaczyłam, jak bardzo mnie to satysfakcjonuje i stwierdziłam, że chciałabym w końcu przejść etap budowania masy mięśniowej na rzecz późniejszej redukcji, żeby odsłonić to, co udało mi się zbudować. Jestem pewna, że znowu przechodzenie na redukcję byłoby dla mnie tak nudne i tak mało ciekawe i tak mało interesujące, tak mało rozwijające, bo to by było znowu coś to samo. Stwierdziłam, że przejdę teraz na masę do końca roku, wykorzystam ten okres zimowy na to zmasowanie. Następnie od stycznia zaczynamy redukcję, której nie mogę się już doczekać. Nigdy nie sądziłam, że powiem te słowa, nie mogę doczekać się redukcji. Ja już widzę, jak pierwszego stycznia, to jest oczywiście taka data umowna, bo to nie chodzi o to, że nowy rok, ale te trzy miesiące masy akurat wtedy miną. Nie mogę się doczekać, jak tego pierwszego stycznia wejdę na redukcję i będę w deficycie kalorycznym. I jeżeli ja na redukcji będę narzekać, a pewnie będę, bo będę chodziła troszeczkę bardziej głodna i wiecie, jak to jest na redukcji, szczególnie jak się jest babą i ma się jeszcze okres, to już w ogóle. E, ja po prostu muszę do siebie napisać list, jak ja się męczę na tej masie, żebym ja doceniała okres redukcyjny. Naprawdę. Więc to było słowem wstępu. Przejdźmy do podsumowania i zacznijmy na razie od moich osobistych odczuć. Nie chcę, żeby ten film był jakiś taki ciężki i obciążający. Ciężko mi jest spojrzeć na moje przemyślenia z punktu widzenia osoby, która zmagała się z zaburzeniami odżywiania, a ja w mojej całej działalności i wszystkich wypowiedziach, które w internecie daję, zawsze staram się brać to pod uwagę, bo wiem, że dużo osób, które zmagało się z zaburzeniami odżywiania, wiem, że takie osoby często obserwują twórców w tym świecie fit i zdrowym. Dlatego jeżeli będziecie czuli, że ten film jest dla Was nieprzyjemny albo zbyt niewygodny, kiedy będę się dzieliła moimi przemyśleniami, to proszę po prostu go nie oglądajcie.
Jestem dwa dni przed okresem, to tak dla kontekstu, który musi tutaj być. I słuchajcie, wczoraj byłam na siłowni, no i popłakałam się, jak spojrzałam w lustro. Przed okresem zawsze tak mam. Po drugie, jestem pełna wody, bo mam bardzo dużą tendencję do nabierania tej wody. No i po trzecie, miesiąc masy sprawił, że mnie naprawdę jest więcej. Nie używam wagi, nie chcę się ważyć i jestem świadoma, że ta waga na pewno mi bardzo dużo wskoczyła, bo dla mnie to nie jest problem, żeby przytyć. Chcę sugerować się tym, co widzę w lustrze, ewentualnie pomiarami, które też nie były dla mnie jakieś do końca wygodne, kiedy je robiłam, ale na potrzeby tego filmu to zrobiłam. Więc jeżeli chodzi ogólnie o moje samopoczucie, nie czuję się na masie najlepiej. Fajnie, że te pośladki mi rosną, bo ja widzę ogromną różnicę. Inne mięśnie też czuję, że mi rosną, ale <laughs> jak dotykam swoją skórę, to czuję, że jest taka pełna wody. Jak jestem na redukcji, to ta skóra jest taka łatwa do złapania. Teraz na masie ona jest taka bardziej, jestem taka po prostu bardziej fluffy. Absolutnie nie chcę Was, dziewczyny, zrazić do, zrazić do masy i Was straszyć. Dla mnie osobiście jest to dosyć ciężki etap, ale myślę, że byłby o wiele łatwiejszy, gdyby nie ilość hejtu, z którym się spotkałam, bo to ile razy się naczytałam, że jestem mega gruba, że jestem głupia, że wchodzę na masę, że ja potrzebuję redukcji yy, i to wszystko w takim dosyć agresywnym języku nienawiści. Myślę, że to bardzo mocno niestety wpłynęło na mój obraz e, siebie. Masa jest dla mnie ciężka, są to o wiele cięższe treningi do upadku siłowego. E, Szczerze mówiąc, na redukcji też trenuję ciężko, ale dopiero masa pokazała mi, co to naprawdę znaczy budowa mięśni i jestem bardzo zadowolona z tego, że mam teraz ten punkt widzenia bycia na masie i jeszcze bardziej podziwiam wszystkie osoby, które zbudowały mięśnie, dziewczyny, które zbudowały piękne pośladki, plecy, ramiona, facetów. Masa to jest naprawdę, przynajmniej dla mnie, dosyć ciężki kawałek do zgryzienia. Jeżeli chodzi o jedzenie, to ja nigdy nie miałam jakiegoś dużego problemu, żeby zjeść dużej ilości jedzenia. Nigdy nie byłam niejadkiem i raczej nie ma rzeczy, których nie lubię, ale powiem Wam, że jeżeli stawiasz na jakość masy, żeby to była dobra, zdrowa micha, wartościowe węglowodany, tłuszcze i e, duża ilość białka, to naprawdę robi się dosyć ciężko i logistycznie portfel też trochę myślę, że mój ucierpi. No i cały czas tak naprawdę czuję się objedzona. Moje ogólne odczucia są słabe, naprawdę chciałabym już być na redukcji i naprawdę już myślałam, żeby kończyć masę, ale stwierdziłam, że i tak wchodzę na bardzo okre- krótki okres masy mięśniowej, bo to są tylko trzy miesiące. Więc jeżeli minął ten miesiąc, to już po prostu to pociągnę te dwa miesiące i, i tyle. Rzadko kiedy się mówi o tym, jaka ciężka jest masa y, psychicznie, właśnie szczególnie dla kobiet, że ta tkanka tłuszczowa trochę przybywa, że ten brzuszek mamy taki trochę większy, jest nas trochę więcej, ale jak już faktycznie coś oglądam, to każdy powtarza, że jest to bardzo ciężki okres, na którym po pierwsze efekty są bardzo powolne, a wręcz przynajmniej w moim przypadku efekty bycia na masie ja zobaczę dopiero po redukcji.
E, szczególnie takie wizualne, bo siłowe widzę już teraz, tak? Ale takie wizualne to zobaczę dopiero po redukcji, więc jest to ogromna nauka pokory, cierpliwości i wiary w proces. Ogromnej wiary w proces. Nie cofnęłabym tej decyzji. Odczuwam małą, małą ilość wsparcia, bo mało wśród mnie jest osób, które to rozumieją. Mój obecny partner bardzo mnie w tym wspiera i bardzo mnie rozumie. Jak nie ma go obok mnie, to czasami jest mi ciężko z tymi moimi myślami odnośnie masy, ale jest to też osoba, która bardzo mocno mnie wspiera i myślę, że gdyby nie on, to ta masa by nie miała miejsca, by nie miałabym na tyle odwagi, więc mm, cieszę się bardzo. <laughs> No. Więc cieszę się bardzo, bo to jest ogrom wsparcia. I nie zaczynam płakać, ale mówiłam, że jestem dwa dni przed okresem. <laughs> Ja się wzruszyłam. Okej, lecimy dalej, tylko się uspokoję. Zmiana w sylwetce, pomiary. Ja te pomiary będę robiła dopiero jutro. Nie do końca wiem, czy to jest to dobry termin, ponieważ będę ten dzień przed okresem, więc tej wody i mnie jest troszeczkę więcej, ale pokażę Wam pomiary przed oraz po. Wiem, że jest to miarodajne, ale ja bardziej wolę właśnie się skupiać na zdjęciach. No i tutaj macie zdjęcie porównawcze. Dla mnie różnica jest naprawdę bardzo widoczna. Troszeczkę przybrało mi faktycznie może w brzuszku, ale ja wiem, że na redukcji to jest tak do zgubienia. Ostatnia gadana moja część i przechodzimy do pytań. Jeżeli chodzi o siłę na siłowni, plan treningowy, to mam trenera, który jest bardzo początkującym trenerem i razem nawzajem się tak troszeczkę uczymy, doszkalamy, co też jest bardzo fajne. Mogłabym iść do osoby, która już ma duże, o wiele większe doświadczenie, ale tutaj czuję, że bardzo dużo się uczymy razem i wyciągamy bardzo fajne wnioski na meto- metodą prób i błędów. Więc plan treningowy mam rozpisany, ale jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o siłę, to u mnie to jest nie do końca jakoś bardzo liniowo, że z tygodnia na tydzień dokładam więcej, bo to bardzo zależy od mojego cyklu. Na przykład ten tydzień przed cyklem nie byłam w stanie podciągnąć się z najgrubszą gumą na siłowni, kiedy jak podciągałam się pierwszy raz w życiu, podciągnęłam się z tą gumą z cztery, jak nie sześć razy. Tydzień przed okresem nie mogłam podciągnąć się raz. Jeżeli chodzi o ćwiczenia kalisteniczne z własną, z własną masą ciała, no to one na masie robią się cięższe, bo nas jest więcej, jesteśmy ciężsi, więc mamy od razu automatycznie więcej do podniesienia. Ale żeby wziąć tą najgrubszą gumę i się nie podciągnąć, to ja po prostu ja płakałam, nie będę ukrywała, płakałam po prostu na siłowni, um, bo byłam załamana, więc u mnie to bardzo zależy od cyklu, ale na przykład bardzo duży widzę progres w bułgarach, w hip thrustach, w kickbackach, w step-upach, tutaj najbardziej progresuję.
I ta siła faktycznie mi rośnie. Moi drodzy, lecimy z pytankami. Nie ma ich jakoś dużo, bo dodałam okienko dosłownie z dwie godziny temu, dlatego jeżeli jest jakieś tutaj pytanie albo czujecie jakąś lukę w filmie, coś jest dla Was niejasne, to zadawajcie pytania w komentarzu, na wszystko odpisuję. Czy progres w ćwiczeniach na masie musi być liniowy, czy miałaś słabsze momenty na treningu? Na to pytanie odpowiedziałam tak, miewam słabsze momenty i nie wymagam od siebie, żeby co tydzień dokładać sobie pięć kilo więcej, chociaż dla, op- dla optymalizacji tego wzrostu mięśni ważne jest, żeby ten ciężar był cały czas nowy, bo nasze ciało przyzwyczaja się do tego ciężaru i takim bardzo prostym językiem w budowie mięśni chodzi o to, aby zniszczyć włókna mięśniowe na treningu, aby one potem w procesie regeneracji, przy dostarczeniu im odpowiedniej ilości budulca w postaci kalorii, białka, jedzenia ogólnie, mogły się zregenerować po prostu większe, silniejsze. I dlatego, dlatego cały czas po prostu trzeba podnosić więcej i trenować ciężej, co jest dosyć przykre, ale tak to jest. Tak sobie wybrałam zajawkę. Jak przełamałaś tą barierę psychiczną, chcę wejść na mas- masę, ale głowa jednak swoje. Trzeba sobie uświadomić, że to jest, że ciało jest jak plastelina i czas i tak mija, więc daj sobie po prostu dużo czasu i wejdź na początku na dwieście kalorii nadwyżki, jeżeli naprawdę trenujesz dobrze siłowo. Sprawdzaj sobie efekty, wejdź sobie na miesiąc masy, zobacz, jak się czujesz, jak to twoje ciało się wizualnie zmieniło i tyle. Nic takiego przez miesiąc się nie stanie. Mi też na początku było ciężko się przełamać, ale po prostu zaczęłam i teraz może po miesiącu faktycznie odczuwam jakieś takie e, zmiany wizualne, niekoniecznie pozytywne, ale one mnie nie przerażają tak naprawdę. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś z niższym body fatem wchodzi na masę niż ja, no to masa u Was na pewno będzie wyglądała inaczej niż u mnie. Ja już wtedy nie byłam jakaś wyrzeźbiona wchodząc na masę, więc to jest logiczne, że teraz jestem jeszcze mniej wyrzeźbiona, ale jeżeli ktoś jest raczej osobą typu skinny fat, e, która nie jest, nie ma takiego dużego body fatu, no to masa może przynieść bardzo fajne efekty, które na początku, już od samego początku będą Cię interesowały. Pamiętajcie, że wszystko, co ja mówię, to są moje przemyślenia, nie możecie tego brać y, tak bardzo do serca i to, że ja źle się, gorzej się czuję na masie, nie może oddziaływać na to, że Wy na nią nie wejdziecie, bo każdy z nas jest inny. Ile kalorii jesz dziennie? dwa tysiące siedemset. Czy codziennie jesz nadwyżkę kalorii nawet w dni nietreningowe? Powiem Wam, że na masie teraz zaczęłam trochę bardziej jeść intuicyjnie i na przykład jeżeli mam dzień treningowy, to staram się jeść naprawdę dużo i te kalorie liczyć, szczególnie jeżeli jest to trening dołu, to w dzień treningowy i dzień po treningu dołu staram się jeść naprawdę dużo, ale w dni nietreningowe trochę sobie odpuszczam i trochę odpoczywam. Nie wiem, czy to jest dobre podejście, nie wiem, jak to wpływa na moją budowę masy mięśniowej, ale jest mi tak po prostu lepiej i łatwiej i też nie codziennie liczę kalorie.
Czy nie czujesz przejedzenia? Jeśli tak, to jakie masz na to sposoby? E, czuję się troszeczkę przejedzona. Jak wstaję rano, to w ogóle nie mam ochoty jeść śniadania, ale muszę je zjeść. E, ja sobie radzę tym, że nie do końca jest to zdrowe dla głowy, ale po prostu zawsze coś oglądam, jak coś jem i to jedzenie tak trochę szybciej i magiczniej znika. Jem dosyć rzadko, ale dużo. Może to mi pomaga niż mniej, ale często. Tutaj trzeba dostosować. Duża ilość wody mi pomaga, szczerze mówiąc, wbrew pozorom. I to wszystko. I lubię spacerować więcej, jak jestem na masie, bo to też mi tak jakoś sprawia, że czuję się lepiej. Co sprawia Ci największą trudność? Wiara w proces, wiara w proces. Zdecydowanie. No i to, że treningi są dosyć ciężkie i to, że muszę to białko dobić i muszę jeść dużą ilość węgli. Ale wiara w proces jest dla mnie najcięższa. Jakie konkretne zmiany założyła, zauważyłaś w sylwetce w ciele? E, oprócz tego, że mam większe pośladki, mam też większy brzuszek, tak jak Wam mówiłam, ta skóra jest taka bardziej pełna, czuję, że taka jestem pełniejsza tej wody. Na, na twarzy też widzę, że wyglądam, jakbym była bardziej opuchnięta, um, ale to szczerze mówiąc tylko tak strasznie brzmi. Zauważyłaś u siebie jakieś problemy gastryczne? Nie, wbrew pozorom mój brzuch e, radzi sobie lepiej na masie niż jak byłam na redukcji. Mnie najbardziej w masie przeraża większy brzuch. Opowiedz, jaki jest u Ciebie. Tak jak już mówiłam w tym filmie, mnie to też troszeczkę przerabia, przeraża, ale ja wiem, że ja to po prostu zgubię. I wydaje mi się, że naprawdę zredukowanie, że przejście na deficyt po takiej masie będzie nie dość, że czymś przyjemnym przez pierwsze kilka tygodni, to jeszcze naprawdę bardzo szybko cała ta woda ze, ze mnie zejdzie, potem zaczniemy od tłuszczu. Plus dodatkowo ja mam predyspozycję do posiadania dużych nóg, dużych bioder, schodzi mi wszystko bardzo szybko z góry, czyli bardzo szybko chudnę na twarzy, no i właśnie na brzuchu. I dla mnie to jest tak oczywiste, że chcąc mieć większe pośladki, brzuch też będzie większy, że nie przejmuję się tym brzuchem za bardzo. Naprawdę. Na większość pytań odpowiedziałam już podczas tego filmu, więc nie chcę go przedłużać. Bardzo Wam dziękuję, że tutaj jesteście i mnie wspieracie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam bardzo często pojawia się wątek dotyczący masy i tego, co jem w ciągu dnia. Jeżeli nie interesuje Was temat masy, a wiem, że raczej większość z Was pewnie chciałaby prędzej przejść na redukcję niż na masę, pamiętajcie, że od stycznia ta redukcja u mnie się pojawi i będzie dosyć trwała, więc koniecznie zostańcie ze mną. Zobaczymy, jak ta moja sylwetka się zmieni, jak to się potoczy, jak będę się czuła za kolejny miesiąc. Pewnie też zrobię update. No i dzięki Wam bardzo za obecność w tym filmie. Trzymajcie się, zasubskrybujcie, zostawcie komentarz, lajka. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Naprawdę dodaje mi to dużo otuchy. Buziaczki.